No nie wiem, czy oceny całości, czy jakieś uwagi. Co myślicie o tej propozycji?
Można mówić o stronie złej i dobrej. Myślę, że od strony zły, o stronach złych nie będziemy dzisiaj rozmawiali, dlatego że jeszcze macie bardzo dużo czasu na to, żeby stać się dojrzałymi muzykami i rzeczywiście zrobić coś, co może będzie zaszokować.
Zaszokować?
Janusz Kruk jest bardzo łagodny, przepraszam, że przerwałem.
A?
Bardzo łagodny to jest taki ludzki muzyk, bym powiedział, ale
Tak, ale
Janusz, jak to?
ja bym się skłaniał, Janusz.
panie głosie to jest spowodowane właśnie ciepłem pańskiego głosu.
No ja dziękuję bardzo, naprawdę, tylko jak powiedziałem, ja o muzyce nie będę mówił, a chciałbym, żebyście niekoniecznie krytykując, bo nie o to chodzi, coś doradzili.
Także...
Jeśli chodzi o, o cały wyraz muzyczny grupy, to dla mnie to jest bardzo sympatyczne, że to jest taka y, młodość, młodość, świeżość, że jest współczesne spojrzenie na muzykę i tu jest ich już wielka siła w tym. Oprócz tego y, myślę, że y, są już razem dosyć zgrani, ale y, pojedynczo, jeśli chodzi o, o warsztat, tak zwany, o warsztat techniczny, to jeszcze y, dałoby się poćwiczyć jakieś y, poszczególne partie i warstwy.
Elżbieta Dmoch jest również łagodna.
Znaczy to może konkretnie, że kwestia z kolei wokalisty, nie wiem, czy on właśnie pisze teksty.
Piszesz sam teksty, tak?
Tak, no więc właśnie.
Ale to nie znaczy, że y, są to teksty literacko na określonym poziomie, y, ponieważ długa jest do tego droga. I mając pewne pojęcie o tym, co by się chciało śpiewać, niekoniecznie zawsze y, trafiamy w dziesiątkę.
Właśnie.
I tu, przepraszam, się wtrąciłem, właśnie chciałem milczącego dotąd Czarka Ślązaka poprosić, bo wiem, że parę instrumentów opanował.
Ja, obie... ja sobie przyrzekłem, że nie, nie będę raczej zabierał głosu przy ocenie, ponieważ jest to bardzo niewdzięczna rola i, i, i sam nie lubię tego robić i nie lubię ludzi oceniających, chyba że robią to e, z profesji. Widziałem e, wielkie zdenerwowanie u chłopców e, i wiem, że włożyli w ten występ całą swoją duszę i, i, i serce. Chcieli to zrobić jak najlepiej.
Chciałbym samą grupę DeKaffe zaprosić teraz może do zadania kilku pytań zawodowcom, bo może chcecie czegoś się dowiedzieć konkretnego, coś, czegoś, co wam się przyda przy próbach czy przy konstruowaniu repertuaru. Macie jakieś pytania?
Tych pytań na pewno jest wiele, z tym, że no trudno je tak sprecyzować szybciutko.
Ja bym zadał pierwsze z brzegu na początek.
Pierwsze z brzegu.
To jak na przykład widzi wam się nasze brzmienie w ogóle i jeżeli nie, to jak można je poprawić?
Jeżeli w ogóle to jest brzmienie.
Znaczy, pierwsza sprawa. My słuchamy was w warunkach nieprzystosowanych w ogóle do robienia tego typu imprez.
Jest to dźwiękowo fatalnie. Słyszeliśmy waszą kasetę i nie wiem, w jakich warunkach była nagrywana. Na pewno było tam dużo ciekawych rzeczy i brzmieniowo mniej więcej orientujemy się, co wy robicie. Tylko że pierwsza sprawa. Wiadomo, że przy, jeżeli się nastawiacie na nagrania i chcecie nagrywać, bo to jest chyba definicja waszej pracy kiedyś w przyszłości, to musicie, tak jak powiedziałem o sprawach intonacji, barwy. Są to właściwie dwie grupy, oprócz już w ogóle pomijam harmonię, bo to już to, to nad czymś tam brzmienie.
Pytanie było o brzmienie, Janusz, przypominam ci.
Tak, i to są tak zwanych tak, że tam, pra-, prawda, bębny trzeba w pewien sposób dostroić. One nie mogą być tak sobie <laughs> pukane w sposób taki, że one nie są z-, zestrojone ze sobą.
Do barwy całości. Zastrojone.
Że przykładowo bas, no tu sam raz nie mogę określić basu, barwa basu tam tego, że pewne rzeczy muszą ze sobą współbrzmieć, że te barwy, gitara ta ciężka, taka gitara typowa hard, taka właśnie na boosterze tam z distortion, zupełnie odstaje od korga, który jest, ale to już wina z kolei instrumentu, że nie ma spójności tej barwy. To jest, to są już takie rzeczy, które w zasadzie yy, wiele grup na świecie wiele czasu poświęca, żeby uzyskać brzmienie, barwę. Na to potrzeba czasu i przede wszystkim sprzętu. Yy, na moją ocenę przy tym sprzęcie, który macie, yy, tak jak Czarek zresztą wspomniał, że wcześniej, bo nie jest to zły sprzęt, widziałem grupy, które miały gorszy sprzęt i że to można by było sobie spokojnie usiąść i wypracować brzmienie, żeby dopasować pewne
Właśnie. To najgorszy problem.
Większą harmonię pomiędzy
Tak, brzmienie się wypracowuje przecież, bo na tych
brzmienie
harmonicznymi
samych,
harmonicznie.
instrumentami.
na tych samych markach, załóżmy, mówię o perkusji, e, uzyskuje się zupełnie inne brzmienia. Dwóch innych perkusistów na tych samych garach <laughs> uzyska inne brzmienie.
Natomiast jeśli będziemy mówić o wokalu, troszeczkę odrobinę za daleko śpiewałeś od, od mikrofonu, to będzie sprawiało tobie trudności zawsze, jeśli będziesz się za bardzo oddalał, bo będziesz gorzej się słyszał. Barwa twojego głosu będzie wtedy węższa. Nie będzie brzmiała tak pełnie, jak chciałbyś.
Może, może spytamy coś na temat.
Nie mówiąc o tym, że, że tekst, że tekst, który podajesz, jest wtedy mniej czytelny.
Tak, rozumiem,
Na obronę mam
Więc zawsze radziłabym...
mamy to.
to, że kiedyś śpiewałem do mikrofonu, do którego jak się za bardzo przybliżyłem, to mnie prąd łapał.
Ale... <laughs> To były dobre
To wasz
Więc od razu.
mikrofony w takim razie, ale dzisiaj, ale dzisiaj prąd się także...
akustyk. Ojej, to w momencie.
Nie, nie łapał. Po prostu
Dzisiaj nie.
Słuchaj, więc okazuje się, że
takie smutne doświadczenie.
Ja jeszcze nie dodałem, że bardzo mi się wasza nazwa podoba, ponieważ jestem kawoszem i piję oś, do ośmiu kaw dziennie, czyli chętnie spędziłbym, wypiłbym jedną kawę przy waszej muzyce, jak po koncercie. Zostawicie mi jedną kasetę, dobrze?
Dobrze.
Wobec tego ustalicie sobie te sprawy już poza studiem, a my chcielibyśmy, zapewniając grupę dwa plus jeden, że też ich prąd nie złapie, poprosić o wykonanie czegoś dla publiczności w studiu i przed telewizorami. Dziękując za ocenę łagodną bardzo, ale wydaje mi się, że pomocną zespołowi DeKaffe, zapraszamy do roboty.
Chciałabym wręczyć zespołowi płytę na pamiątkę naszego wspólnego spotkania.
Płytę wideo i z tej płyty właśnie wybraliśmy piosenkę tytułową.
Dziękuję bardzo, dziękuję w imieniu zespołu.
Atak na kosmiczną stację. Skąd mam zdobyć informacje, zdążyć na czas? Muszę wreszcie zacząć akcję. Trzeba zwiększyć koncentrację, zdążyć. Jak prześcignąć mam sam siebie, jak? Jak prześcignąć mam sam siebie, jak? No jak? Gry wideo, wzrost napięcia. Ja wygrywam, ty odeszłaś, zdążyć na czas. Chciałbym płynnym być kryształem, białym błyskiem na ekranie zdążyć. Jak prześcignąć mam sam siebie, jak? Jak prześcignąć mam sam siebie, jak? No jak? Wideo to więcej niż byś pragnąć mógł. Wideo to podróż poza czasu próg. Wideo to miłość innej nie chcę znać. Za tą twarzą na ekranie jestem ja. To ja. Pada deszcz radioaktywny, lecz nazajutrz wezmę prysznic, zdążę Na czas. Kto używa słów, przegrywa. Zamiast mówić, chce używać kodu. Jak prześcignąć mam sam siebie, jak? Jak prześcignąć mam sam siebie, jak? No jak? No jak? Wideo to więcej niż byś pragnąć mógł. Wideo to podróż poza czas. Wideo miłość innej nie chcę znać. Za tą twarzą na jestem ja. Wideo to więcej niż byś pragnąć mógł. Wideo to podróż poza czasu próg. Wideo to miłość innej nie chcę znać. Za tą twarzą na ekranie jestem ja. Tak to ja. Tak to ja.